My tam jesteśmy aż.
Robili, no to przyjechali. Obejrzeli, oni chcieli nam całe piętro.
To ja tobie zdjęcie zrobię.
Kurde, nie dała się namówić. No mówiłem jej.
Potem jak my już tu w tym lesie tak jechaliśmy, to ja chwilę nie widziałem tam. On pewnie tam był. My w ogóle jedziemy na piknik, wiesz? No? My to na piknik, wiesz? Jedziemy. My też dwoje. Agata mówi strasznie długo kościoła chodzić, nie?
Odblokowała to dopiero
Wow.
Prawie 1000 samochodów, 400 motocykli, 25 ambulansów, kilkadziesiąt busów. Wiele dobra udało się dzięki temu uczynić w świecie. Z drugiej strony możemy sobie niemieckiego okupanta były zaprzęgnięte w realizację planu unicestwienia ludzi. Transport kolejowy, autobusy sanitarno-pocztowe z III Rzeszy, psychicznie chorych, osoby chore, aby tutaj ich zgładzić. Motocykle, zaprząc właśnie w realizację idei śmierci, cywilizacji śmierci, unicestwienia człowieka. Misjonarzy, którzy dzięki środkom transportu głoszą Ewangelię miłości, cywilizację miłości. Miłowani bracia i siostry, rozpalić i nieśli to dobro innym, żebyśmy się nie lękali iść za Chrystusem, nawet wtedy, gdy On od nas wymaga, gdy mówi nam, że trzeba się czasem zaprzeć samego siebie. Myśmy potrafili widzieć przed nami, obok nas, przy nas i w naszym sercu Jezusa Chrystusa, który jest naszym Zbawicielem. Amen.
Bóg zapłać.
Wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem.